Jesz jogurt? Jaki jogurt? Polecam ci jogurt kokosowy. Polecam ci jogurt kokosowy, są po prostu pyszne. Dobra, jestem...
Desperate Muscles.
Znowu to gówno włącza. Pier... kondon.
Znowu to gówno włącza. Kto?
No ty.
Znowu to gówno włącza, że Swift, a Swift Playa włączyłem.
<laughs> Tak, nie, to zagrajmy jak chcesz. Włączę wam piosenkę, którą uwielbiam. To moja ulubiona nowa piosenka.
Czuję twój dotyk, twój ruch, twój śmiech. Tym kawałkiem, co w sercu gra, co moje serce do szale.
A dlaczego po internecie krąży plotka, że cię stary rucha w dupę?
A co byś chciał? Ja z z Ekodą.
No. Też, dawaj. A.
Ja jestem debilem, myślałem, że cooldown ma większość.
Dziwnie, dziwnie uciekłeś, wiesz, bo... No mogłem ci pomóc.
Znaczy ja byłem, ja byłem fine, na pewno byłem fine.
No, widać właśnie.
Ależ ty, ależ ty małą trzecia minuta i dopiero trzy kampy zrobiłeś, dziwne.
No bo pobiegłem w bota zgankować, a oni puszują linię.
No ale po co ty, ty zawsze bota gankujesz, zrób sobie farmę najpierw.
Bo robię jak w dół i w prawo zejść. A mój team zawsze kurę puszuje pod turret, że tracę czas przez to. Lepiej? Nie robić reda po tym, to mi potem zabierają reda.
No ale, no nie, no robisz raptory, golemy, w reda.
No tak, no to robię raptory, idę na golemy, potem wracam i nie mam już reda.
Raptory, golemy, red, nie, no nie, nie powinieneś mieć.
No właśnie nie, bo mi zabiera przeciwnik przeważnie, właśnie dlatego się boję, że mi ktoś wejdzie tam i dlatego tak gram. No i widzisz, i to jest kolejna rzecz, którą mam uprzedzenie takie do tego. No on już to zrobił sekundę temu, patrz.
Używam dobra. No, no i tak już to już czwarty, trochę się kraby upadły już ty.
O jest G G. Bo kur... nie dają! Mam dosyć. Tylko nie ja tej długiej pierdolnej.
Co?
Moja wina, że Eko ma dwa kile i trzy już ma w piątej minucie.
No jednego ma akurat.
A czyta teraz, to jest I Miss the Mystery Hellstorm.
Mam straszny ten, dżunglę trolujesz.
Ja troluję dżunglę, bo się wypierdolcie i gościu ma farmę od razu i ma wyższy level ode mnie.
Ale nie, no ja...
To ja troluję, no tak, dobra, nie ma problemu.
No to ta... Wolno robić dżunglę, no w chuj, mówię ci, że...
Teraz troluję, bo zajebałem flesza specjalnie w miejscu. To możesz powiedzieć teraz, że troluję.
Dobra, jest?
Ja mogę tak dobrze dżunglę zagrać, zawsze spierd... mi to.
No sam spier... Mogę...
Nie, ja spierd... że ty uciekasz w przeciwną stronę niż do mnie.
piętnaście minut mogę ci tłumaczyć, czemu, czemu zabrałeś dżunglę w tej grze.
Dobra, a dwadzieścia minut mi teraz, czemu uciekałeś ode mnie, a nie do mnie?
Bo nie mogę tam uciekać. To akurat, to, to jest, to akurat...
No, nie mogłeś, no.
Farm!
Co mam farmić, jak mam kampy wszystkie wybite? Wytłumacz mi, no. Co mam wtedy wyfarmić? No, odpowiedz mi proszę teraz. Jak mam wybitego bota, wybitego kopa i mam wybitego kraba. Co mam sfarmić? No?
Masz okienko, możesz stanąć za kimś.
Ja pier... Nie mogę, bo moje... Bo puszują.
No to stań za nimi, no o tym mówię. Karmikor był zajebistym teamem akurat, ale on też jest lepszy, no.
No i już ucieka Trundle, bo kur... Nie wiem, skutata z dupy se wyssał, że tu jestem.
Coś ile na, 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 na tego, na ten? Na A D? Chłopku, no Safera grasz, tylko drugiego, nie?
No i tego też nikt nie widzi i nie będzie na klipach, bo przecież szmaty pierdolone. Mordo, ja jak na nich wiesz. A, no i fajnie, że mi jako kontestuje dżunglę, widziałeś?
Oj, ta walka tak numerkowo to nie wygląda dobrze.
No, nie wygląda dobrze bardzo, bo jestem sam zawsze i gościu mi całą dżunglę robi.
Chyba jestem dead. O! Dobra, zajebiście. Wyjdź, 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 ja nie mogę.
No, gdzie zrobisz? Ale dwa za... A, nie ma jednak drugiego. Wyskoczył to jeszcze. Dostaję piętnaście tysięcy C C K.
No ja muszę...
No, dlaczego nie chcą tego poddać? Zjeb sześć za tor.
Teraz się snajpuje eko, tak?
Cześć, Cookie.
Czy co?
Nie no, randomowo sobie wbiegł na mojego kampa dookoła. Tak jak na niego podszedłem. Gracie jak p***y, później mi jakiś debil pisze jungle gap, bo nie mogę nigdzie zgangować. Jak nie wiem, jak gra ktoś umie na dżungli, to ja nie puszuję linii, ale słuchaj, jak gra dżungler, to ja nie...
Ale... Jebać żal!
Żeby linia była pod moim turetem, żeby mój dżungler mógł zgankować od pleców. A mój team zawsze mi puszuje, żebym nie mógł.
Kurwa.
Ja tego nie rozumiem, stary. Nie, to twój stary.
Nie, po tej grze, po tej grze idziemy na practice tool i gramy, dopóki nie zrobisz dżungli w mniejszym...
Pier... Nie gram dżungli po prostu. I wiesz co jest najlepsze? Że jak nie pójdę dżungli, to będziecie grali safe pod swoim turetem.
No.
To jest najpiękniejsze w tym wszystkim. Chyba że wyjdę i se zaraz w dziesiątej minucie weźmiecie, to poddacie w takim razie.
Graj!
W takim razie, że poddacie to beze mnie.
No ja pierd... Graj, bo ci konto zbanują, wracaj! Już! A czemu mówisz, szanujesz ludzi? Co? To jest szanowanie mnie?
Nie ma sensu tego grać, człowieku. Nie gram w ogóle, ja nie gram w ogóle już człowieku dżungli, bo to nie ma sensu, bo mój team nie gra pode mnie.
Tu powinien stać. No dobra, dobra.
I teraz najlepsze, że idę na supporta i nikt nie będzie puszował pod turety, wszyscy będą grali pod dżunglera, pane Łajzy. To jest piękne. Nie mogę ludzika wybrać. Ale dlaczego to? Kurde, pier...
No ja.
szmaty po chuj, kur... to dodaliście. Jak wyłączyć ten podgląd?
Ale... Ale czego?
Włącza mi się podgląd postaci na pół listy ludzików i nie mogę tego wyłączyć, nie mogę ludzika wybrać.
Ty to wyłączysz chyba.
Ale kto za debil to dodał? No nie mogę, bo mam persistent setting tylko do odczytu i tak mi się to wyłączy zaraz.
Tu same takie.
Nic nawet nie robi ten Malzahar, pier... pies.
A zastanawiasz się nad tym, że niektóre postacie po szóstej dopiero coś tam robić, czy nie?
Nastawiałem się na to, że Malzahar jest midlanerem, a nie A D carry.
A Mel nie jest supportem, tylko midlanerem.
Nie grają ją jako na supporcie.
Tak?
Tak, a Malzahara na A D carry to jak możesz grać, jak on nic nie ma?
To daj mi...
Tylko linię może puszować swoich skilli.
Kurwa.
To może zrobić Malzahar, powiedz mi, na A D carry.
Ja pier... Zesrać się, chyba gówno je...
No, mówię.
Gówno, gówno!
Właśnie mówię.
Gówno je... Gówno. A Mel co może zrobić? Patrz, Mel co może zrobić?
Co może zrobić Mel? Zabić gościa.
Do...
Zobacz, on nawet nie ma jak dobić go!
Aaaa, nienawiść!
Je pies pierd... na A D carry.
Kurwa, pier... Gówno!
Nie chce mi się grać w to. Kto tak będzie wyglądać, to to granie przecież jakby siadał na kolcach całe życie.
Pier... Fucking dog.
Weź, daj to i weź tego remake'a, nie rób z siebie gorszego kretyna niż ten Malzahar. Ja pierd... To graj sobie, ja też idę A F K.
Ja pier... Nie mogę, no.
Jesteś niesamowity, ja też nie mogę. Gościu specjalnie A F K stoi, a ty nie...
Napisał wyryb Bozo.
Mam co napisał, zrobił to specjalnie. Zrozum to, czego nie rozumiesz?
Mamo, no nie tak nie trolują, nie trolują cię ludzie na poważnie, no.
Po chuj mam to grać? No, no, no. Ja pier... Dzięki, ziomek, bez kitu, dzięki.
Dzięki.
Ja troluję gierkę, dlatego Malzahar pięć minut A F K był.
Kurwa, nie
Specjalnie tego nie poddajesz, goście snajpią, idą A F K i specjalnie tego nie poddajesz, żeby zagrać drugie gry.
Mamo, nie, nie, mamo, nie wiem, czy zauważyłeś, ale ja żadnej gry, żadnej gry już nie poddałem jak coś.
Świetnie.
dwadzieścia złotych.
A wpier... Gówno. Jestem, tylko no co ja mam robić, stary? Mam biegać i wypierdolić się z wami?
No, no, no nie. Ty, ty już swoje zrobiłeś w tej grze, no, strollowałeś ją, no trudno, no, zdarza się.
Ja strollowałem, to dodaj se Malzahara i se graj z nim, jak on nie strollował, idąc pięć minut i wpierdolić linię.
Kur... Mówię ci, że ty też chodziłeś a, kurwa.
Jeszcze specjalnie tego nie poddał, co mogliśmy to poddać i zagrać normalnym A D carry, normalną następę po minucie.
Ale ty, ale... Ale ta, każda gra, ale dla ciebie każda gra jest nienormalna, rozumiesz?
I totalnie nie chciałeś tego zrobić i tego totalnie nie rozumiem.
Poprzednia gra... Poprze... Ale pamiętasz, z Sajonem też mieliśmy poddać wczoraj, jak ze Smolderem wykierowałem, też mieliśmy poddać, nie poddałem, potem mówisz tak, o no nie spodziewałem się, że Smród coś takiego zrobi, coś takiego gada się o Smolderze. Dla ciebie każda gra jest trudna, w poprzedniej grze też się strollowali, teraz się strollowali, no kolejny co ci zrobić, no.
No mogliśmy normalnie poddać, to ty naprawdę, ty udajesz, czy ty taki jesteś dziwny, co? Bo w tym momencie też mogli...
Mamo, to jest normalne na trzydziestym poziomie, no, no, nawet nie na trzydziestym.
No i co z tego to znaczy, że masz tracić czas na marne? Bo to jest strata czasu na marne.
Ale...
Skoro już po minucie wiedzieliśmy...
Ale czemu, ale czemu to ty decydujesz o tym, czy coś jest stratą czasu, a nie ja w tej grze?
No bo gość mi w trzydziestej sekundzie idzie A F K na pięć minut, to chyba coś jest nie tak. No pierwszy raz taką sytuację, żeby ktoś gry w takiej sytuacji nie remakeował. Rozumiesz to? Pierwszy raz. A grałem z nie wiem jaką ilością osób. Tylko ty takiej gry nie chciałeś remakeować czy poddać i tracić czas chciałeś. Tylko ty. Bo to jest chore, żeby gość w trzydziestej sekundzie czy czterdziestej poszedł A F K na pięć minut. Czy to nie ma sensu?
No i patrz, wygraliśmy grę, kurwa. Patrz, wygraliśmy grę.
Przecież to nie ma sensu. Bo chuj tracić czterdzieści minut na taką grę, jak możesz zagrać drugą w piętnaście minut, trzecią w piętnaście minut.
Przerwij mu! Przerwij mu! Ja pier... Byśmy wygrali tę grę! Byśmy wygrali to, gdybyśmy przerwał regal po prostu teraz. Widzisz tak pier... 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 Zamknij ryj i graj, no!
Tak, na pewno byśmy wygrali.
Wkurwie to już, no! No byśmy skończyli grę! Zagadam mierk nie kliknąłem! Kończył tę grę teraz w tym momencie, no kur...
No.
Zacznij dostrzegać w końcu winę w sobie, mamon! Ja pier...
Moja wina, że gość poszedł na pięć minut A F K, wytłumacz mi to.
To dlaczego poszedł pięć minut A F K, ja grałem normalnie?
Bo nie chciałeś tego poddać, dlatego.
Ja pierdolę.
Dlatego se grałeś, no.
Klik, kliknąłbym R, to bym wygrał tę grę przecież, no. Jezus! Graj, po prostu graj, no. Graj w normalną grę komputerową.
Ale czy ty rozumiesz, że w czterdzieści pięć minut mogliśmy trzy gry zagrać?
A byśmy zagrali, byśmy poddali kolejną grę znowu, rozumiesz?
No nie, bo zakładasz z góry, że gościu by znowu nafidował albo poszedł A F K, a tak niekoniecznie musi być.
Ale to, to tym gościem, ale tym gościem jesteś ty, biegnie następnej.
No nie ja, no nie ja jestem, bo to pan Zachar poszedł na pięć minut A F K, nie ja. No zobacz, on se specjalnie biegnie i ginie.
Ja pier... no nie.
No nie, no przypadkiem se pobiegł zginąć w Rengara teraz, no nie?
Co nie? Żadnej Katarina, fuck! A mi głowę przylagowało.
Rengar mi za dwa tysiące sześćset wypierdolnym hitem.
No jak grał trzy v pięć, no to ciężko, że tyle nie bił.
Chcesz go zabić? Bo na...
Oni do, oni do mnie idą, mamo.
Już poszedł do ciebie. No, niestety. Szkoda, bo trzeci dostawałem, żeby go zestunować, mogliśmy go zabić.
Patrz jak niefortunnie.
Nie, no, jak niefortunnie. Nie widziałeś, że ma jedną dziesiątą życia.
Połowę ma ponad, co ty pierdolisz?
Miał jedną piątą życia, jak szedłeś tutaj tędy. I ci pingowałem jeszcze.
Chuja. A, specjalnie odpadało.
War, widzowie, war, bo ja nie wytrzymam z nim psychicznie zaraz. Weźcie, zróbcie klipa.
Jedną piątą życia miał.
No miał, tak, bo go obiłem.
Mhm.
Many też nie miał, bo skille wyjebał wszystkie we mnie.
Dał się zabić, mi się wydaje, wiecie? To jest lewo.
Nie wiem, nie umiem się skupić, ja się muszę zmutować, bo on pierd... jakieś rzeczy, ja nie mogę się skupić na grze nawet. Ej, widzowie, jak się robi screeny na telefonie? Co? Jak się robi screeny na Samsungu?
No mamo, jak to jest, że jak na Zachar A w trzy to jest problem, a jak ty A w trzy jest w porządku.
Akurat coś teraz robiłem i to było parę sekund, wiesz? I fala była pod jego tym, żebym nie podchodził.
Tak? Chuja, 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 chuja.
To może ja, no może ja. To nie wiem.
Zapraszamy.
Po to teleport trzymam, żeby w takiej sytuacji wygrać fighta. Ale ty pierdalej tam, gówniaku.
Oj, to jest taki nerwus, mamo, naprawdę. No i patrzcie, Malzahar awkuje znowu.
No akurat, przecież ty widziałeś, co się wcześniej stało, czy nie?
Ale ty jesteś mamon kitomanem.
Co ty pier... Chwilę byłem A F K, bo się teleportowałem i podczas teleportu, bo coś na telefonie odpisać musiałem.
Minutę, mi, minutę stałeś. Znowu, to już masz...
Jaką minutę, nie przesadzaj, no.
No, nie no, a przecież dużo w tej grze, no. A patrz, widzisz, ale...
Zdo... Ej, słuchaj!
A, a sam narzekasz na Malzahara.
Zdążyłem napisać... Zdążyłem napisać if I get link, I log in. Twierdzisz, że to przez minutę pisałem? No chociaż nie pier... bzdur.
Nie było cię trzydzieści pięć sekund dokładnie, mamon.
No właśnie, no to nie minuta.
Cześć, Stasiak.
Mówię, jedną wiadomość tylko odpisałem, bo Załatwiam sobie jakąś sprawę tam z supportem do gierki, bo czegoś nie mogę sobie tam przypomnieć, coś mi nie działa, tak? No i sobie w międzyczasie coś tam robię, no. No ale to nie minuta i nie ten, więc to mi to manił ja, że powiedziałem, że chwilę, i cztery wyrazy, czy ty, że ponad minutę?
No tak, no Sea... Se, no. Seata Ibizy też nie było, nie był twój, nie było dachowania, tylko wychodzili przez okno.
I jak to ma do ter? No nie było, no tak, no i w czym problem masz?
No z tą ciężko się gada, bo tak zasówka łapiesz, kur...
Z tobą się ciężko gada. Ty dopowiadasz jakieś gówno jeszcze, człowieku, ty i ch**a dachowanie do tego, którego nawet nie było w dodatku. To ci też udowodniłem wczoraj. No tam musi być coś nie tak z głową, stary, no ja nie wierzę. Weź mi odpowiedź za to pytanie, czemu dalej pierdolisz o dachowanie, jak ci wczoraj dwa razy wytłumaczyłem, jak to wyszło?
No nie, bo to jest, bo to jest właśnie takie łapanie zasówka, kur...
Jakie łapanie za słówka.
Patrz, bo ja cię pytam tak. Czy miałeś Seata Ibizę? Tu już tak, nie miałem Seata Ibizy.
No bo nie wiem.
Potem jest shot, na którym jechałeś z Seatem Ibizą, ale, ale wiesz, ale...
No jech jechałem, ale to musiałem go mieć, żeby nim jechać? Czy mogę pożyczyć od kogoś? Nie wiem. Nadinterpretujesz rzeczy. Tak samo to, że drzwi są zamknięte, nie oznacza, że dachujesz. To, że nie wiem, nie masz chleba, nie znaczy, że jesteś biedny, bo mogłeś go nie kupić. To, że nie wiem, nie założyłeś spodni, to nie dlatego, że cię nie stać je kupić, tylko mogłeś, nie wiem, mieć brudne. A nadinterpretuje ci rzeczy. Jeszcze mam ci dalej tłumaczyć to? To, że nie wiem, nie włączyła ci się gra, to nie oznacza, że nie masz tej gry zainstalowanej, tylko po prostu kliknąłeś i się mogła nie włączyć. Mam tak dalej robić, mogę milion rzeczy ci tak powiedzieć i to nigdy nie będzie oznaczało tego, co ty wymyślasz. To jest tak banalnie proste.
Ja od Mamona ogarnij pi... Nie mów mu, że ma Seata Ibizę, bo to się dla ciebie źle skończy. Ale ja wiem, że ma on miał Seata Ibizę.
Musisz... A musisz tych debili czytać? Specjalnie to robisz. Ja się mutuję, gramy bez tego.
No to...
Po prostu, to nie ma sensu. Teraz ich czytaj. Dwa kile. Nie wiem, czy to było dla nich warte. Ale to ona trzeba znać, dzieciak. Jeszcze bym przeżył, bo bym manewrował, jakby nie dał mi autoataku i, i go dał stuna jeszcze jednego. Zamiast zabić, tu to biją. Ten, zobacz, kundla je zrobił, gdzie pobiegł. Zamiast zabić tego gościa. Popierdoli mnie z tymi ludźmi. Popierdoli mnie z tymi ludźmi. No i zmutowany i wygraliśmy. Widziałeś? Jakie proste.
Ale mam tak pier... takie głupoty, ci powiem tak, pierwszy tak.
No.
Patrz, słuchaj mnie. Yy, jak Malzahar poszedł A F K, to go cisłeś, że, przy, że jest z kondonem, mędą i tak dalej.
No, no.
A, a ty posz-, a, on, on napisał by ryby, a jak ty poszedłeś A F K, to nagle, że jesteś dorosły, musisz czasami coś pomóc w domu i tak dalej.
No on poszedł specjalnie A F K, no.
A Malzahar nie mógł.
No bo musiałem coś pomóc, tak? Akurat się tak złożyło, że musiałem coś pomóc.
A Malzahar nie mógł.
Nie, on specjalnie trollował na linii, po czym poszedł A F K.
On specjalnie trollował. A skąd jest taka informacja w ogóle?
Widziałeś w ogóle, jak on grał na tej linii?
A ty widziałeś, jak ty grasz?
No.
Podwójne standardy, mamon. Podwójne standardy to są.
Pierd...
No nie. On zafleszuje raczej.
Dwa, jeden.
Mogłem lepiej dać w dwóch nawet, wiesz, ci powiem.
Może, no.
Ale chciałem przynajmniej jednego. Bo jak powiedziesz, że odfleszuję, to dałem w przód wtedy, nie w tył.
No dobrze, dobrze, jest okej.
Za cztery sekundy zero łapię. Flashuję i dalej i ten to będzie gotów.
No, do, no, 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 to może nie ze.
Ach.
Nie jestem w stanie, dobra, daj, worth it, worth it, worth it, worth it, worth it.
Dwa na dwa. Dobra.
Dawaj. O, Nexosczyk po mnie zapali, fuck.
No dałem ci heala.
Zere, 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 nie, nie goń go, nie goń go.
Ale czemu nie?
Bo ja nie, go, nie gonię.
Ale spokojnie.
Zra lecisz? No,
No ja nie rozumiem tego, bo ja widzę, że jest kill, bo trochę umiem tym grać czasami. A ty mówisz mi, że tego nie robił. A wiem, że ty źle stolujesz, bo ona wyrzuci się ze skilli i nic nie zrobi.
no dobra, dobra, no dobrze wyszło. To ma...
Dałem mu heala, przedłużyłem mu tylko to, że... Ach. No, flashował, kurwa.
Dobra, ładnie, już, już, już.
No i tak nic nie zrobię, i tak nic. Już nie miałem i tak nic, odflashował, no nie?
O, mi wyjebał tower.
No mi też właśnie, on odflashował.
A! A, no dobra.
Trochę mocny ten swing będzie. <laughs> My bad, niepotrzebnie tam się wiadomo daleko.
Nie, nie, jest okej, no nie, w sensie jak pali flesza, to już jest dobrze, nie?
No ale ja zginąłem z tego flasha.
G G.
Ale przegraliśmy, no.
Tabaniek.
Na przykład sześćset baniek.
Cześć, wesoły duszek Kamil.
Znowu grasz z challengerem, który macie wyboostować z low elo? Żenada.
Że nada to jest twoje zachowanie.
Przykład sześćset baniek.
Za ile kaski zjesz gówienko na streamie?
Za dziesięć milionów nie stać cię, więc zapomnij.
Mm, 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 mm. Solo bolo? On gra, Roa gra, ja pierdzielę.
Nie stać cię na to nawet, ziomek. Poszedł na środek i zabił gości, którzy tam koło ciebie byli.
No jak? Mnie tam nie było.
No ktoś był na środku i zginął, no. Ten Kijanę zabił chyba tam dwa razy. Teraz trzeci raz zabija.
Co ty dajesz trzypaku? Tylko nie zabijał chyba.
No zobacz.
No jak to ty masz dwie deski i jednego killa ma, i jednej Caitlyn.
Świetnie, no i co w związku z tego? Nie wiem.
No to dwa słowa zabił czy nie?
Już nic się do ciebie nie odzywam. Gramy bez tego.
No co?
Bo gówno.
No kurwa, no, no, no.
Gówno po prostu, jak nie wiesz co.
Na przykład sześćset baniek.
No ale powiedz, czy to nie najwyższy czas na założenie rodziny?
Na, na pewno ty nie jesteś osobą, która jest decyzyjna w tych sprawach.
Czas leci, mamoń.
Bo przede wszystkim, nie wiem, odpowiedzialni ludzie najpierw są, się ustabilizują finansowo, no ale rozumiem, że większość ludzi wpada i to też jest okej, no bo możesz spaść. Nie wiem. Ja nie mam stabilnej pracy, nie mam stabilnego tego, nie mam tamtego, siamtego jeszcze. Nie chcę na razie tego robić. A może nigdy tego nie zrobię, to nie jest przecież mus, nikt mi nie każe tego zrobić, ziomuś. Pozwól, że sam będę decydował o swoim życiu.
dwadzieścia dziewięć kili na je... Jeszcze przegraliśmy to. Poje...
Mógłbyś mieć żonę Ukrainkę?
Nie widzę problemu w tym, że ktoś byłby z innego państwa. Jeśli by się normalnie zachowywał, dość ci gratuluję mózgu.
No to gratuluję mózgu.
Dla mnie to nie ma znaczenia, skąd ktoś jest, tylko jak się zachowuje. Bo bardzo często nawet menel spod śmietnika będzie się lepiej zachował niż jeden gościu bogaty czy coś. Więc dla mnie to nie ma znaczenia, skąd ktoś jest.
No to fajnie, mamon. Jak ty się na Ukra...
Też mi się podoba.
Ty byś się na Ukrainkę wymienił, to nie mam o czym gadać.
Ciebie? Nie, ty mówisz, czy mógłbym być, a nie czy bym cię wymienił i grał z Ukrainką, to jest to innego.
A mógłbyś być, a mógłbyś być dwudziestoczterolatkiem w związku?
A mógłbyś się zamknąć i nie zadawać mi głupich pytań?
No dobra, to na razie. Ja do niej wchodzę, nie, do pokoju i ona...
Widzisz? Jest coś w tym. O!
Że, że sobie nos zrobi.
Ja pierd... ten Smoldera. Banuję Smoldera co grek teraz.
A to jest Tomek chyba, czy nie?
Nie wiem. Chodzę z bota już. Roamuję, nie ma to sensu.
Dosłownie mam co grę jest ta sama gadka. Schodzisz z bota, gówno zadetroluje. Tu jest A F K, tam jest A F K. Jak zdarta płyta.
No niestety tak się gra. Tak się gra zajebiście, jak widzisz na tych levelingach, no.
Kuźwa.
Dobrze, execute. Zabiłem gościa, on mi pisze, że mnie zreportuje za trolling. Rozumiesz?
A to nie jest Polak?
Dostała dzidalka dzidę za pół życia. O, widziałeś to? Ty, dzidalka biegnie za tobą.
Takiemu kawalerowi?
Dlaczego za mną nie stanął głąb? Bym to odbił. Ja nie lubię tych ludzi. I poddaję się od razu.
To ty kliknąłeś, widziałem na streamie u siebie. Gdzie ty biegasz to? No nie, i potem jak jeszcze raz będziesz coś pierd... już Malzahara coś, to przypier... przypierdolę klawiaturą prosto w ryj, no przysięgam, no co to pierdolasz?
Oko. Oko. Panie. jeden cztery w czwartej minucie.
Ale ty z kurwą, kurwą. O, ale R C B mamon. Zagrożenie atakiem z powietrza, zachować szczególną ostrożność, stosuj do policji służb.
Gdzie to dostałeś na telefon? To ja nie dostałem.
Ludzie dostają, ludzie dostają. Województwo lubelskie. lubelskie. Mordko, wiesz, że od momentu ogłoszenia stanu wojennego masz trzydzieści minut na ucieczkę z kraju. Czemu? Ja byś z, ty byś z Katowic nie wyjechał. Ja nigdzie nie muszę wyjeżdżać, mordeczko. Mi się wydaje, że zamykają granice tylko dla biednych. Niestety, panowie, takie są fakty, no przykro mi. Nie wiem, ile kosztuje yy, wyjście z, za granicę Polski, jak jest stan wojenny, ale jeśli miałem obstawiać, to pewnie tylko dla biednych zamykają. Z pół miliona na przejście i chuj. A jaką ty kategorię wojskową masz, mamusik?
Ty trzeba iść, zobacz. Widzisz to?
Cio.
Spójrz tu.
Podaliśmy się, no. Ci co, jakiś stan wojenny to jest skończony, ja po prostu muszę już umrzeć, tak? No to je takie państwo, pierdolę.
Będę go wyrywał, chyba nie chce mi się.
I kiedy w starze zarzucał bieg, to ona ra, rababara, zasługuje na browara.
Tysiąc zwrotek wyjeb do śmietnika, co by były pewnie całkiem niezłe mepy, ale ma być kocik, a nie tylko dobry. Ma być kur... konkret i zamykać mordy. Macie studio za trzysta tysięcy złotych i ci nawijać pod...
Chyba ciężka gra była.
Jak on ma pochaj, jak on ma, a mądra taki gość, słuchaj, a mądra siedzisz se z dziewczyną, a mądra siedzisz się z dziewczyną w lokalu, a mądra, a mądra kutas raz na raz.